W odcinku sobie podbieramy trochę nagród, trochę gemów i tak dalej. Na samym starcie mamy tutaj 2,5 tysiąca gemów. No i odbieramy je. Tutaj będzie jeszcze więcej później, w późniejszym momencie. I teraz przejdźmy sobie do Exchange'u, bo tutaj też mamy wymiany, ale zaraz zobaczymy, jakie jeszcze. Ok, mamy tutaj pierwszy exchange. No i zobaczmy, co tutaj trafimy. Pewnie nic dobrego, ale sprawdźmy. Nie będzie ten zawodnik. Confirm, exchange. No i zobaczmy. Tchouameni, ok. Tuema i jeszcze Portu. Niech będzie. Zanetti, Van Basten, Toure. Ok, nie ma nic innego. A tutaj zobaczmy, co tutaj będzie. I mamy teraz, ok, Foden, Donnarumma, czyli ci sami. Ale nie będę teraz robił tego. Market. Zobaczmy, co tam w markecie jest. Ok, tam kilku sprzedanych zawodników. No dobra. Mamy 1 300 000 coinsów. Dobra, mam tutaj do odebrania dwóch zawodników. Congratulations to the winner. No i otwieramy, zobaczmy. 100 gemów, tutaj 10 tysięcy coinsów Kenny i Paszalić. Ok. Myślę, że jeszcze mogę jakąś paczkę sobie w Exchange'u otworzyć. Team of the Week chyba. Chociaż Team of the Week. A tutaj co to jest? Jakich tu trzeba zawodników? Zobaczmy. 88 Centurion. Ok. No zobaczmy. Jednak tego nie zrobimy. Team of the Week. No to by miało więcej sensu. A czy ma na tyle sensu otwieranie tej paczki, to nie wiem. Ale jedno możemy otworzyć. Zobacz, 85 plus overall. Jeden zawodnik. Niech będzie to Marc Bartra. Drugim zawodnikiem 83 plus overall. Niech to będzie Reguilon i dwóch 80 plus, zobaczmy. Niech to będzie na przykład, powiedzmy, Paszalić i Ibanez. Mamy dwóch exchange, no i zobaczmy, co ciekawego trafimy. Unlock. No i zobaczmy. Otwieramy tą paczkę. Team of the Week Player i Urugwaj, CM, Real Madrid to jest Fede Valverde. 91 overall, ok. Ok. I jeszcze Luka Modric 91. No to akurat dobre trafy byli. Tylko szkoda, że akurat Luka Modric jest niesprzedawalny. No i mogę jeszcze jedną taką sobie otworzyć paczkę. Skoro takie dobre trafy były. Tylko kogo by tu dać? 83 overall. Niech będzie Nicolas Syle. No i to jest 84. No to jednak nie. A niech będzie na przykład Aaron Wan Bissaka. No i zobaczmy. Tutaj dwóch 80 plus overall. Tu niech będzie na przykład, powiedzmy, TT. Niech będzie tutaj na przykład Lienard. I tutaj 85 plus overall zawodnik, to niech będzie na przykład sobie tutaj Jules Koundé. No i zobaczmy. Druga i ostatnia wymiana w tym odcinku i zobaczymy, co wpadnie w tej paczce Team of the Week Player i zobaczmy. Jest to Szwecja ST. To jest Wiktor Gyökeres. Ok, a nie będzie nic lepszego niestety. Jest Vitinha, ok. A więc w tym odcinku to było wszystko. Cześć.